Hej, siemano, z tej strony xfuzi i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. No i co, dzisiaj gramy na takim zepsutym serwerze jak MinePlay. Musiałem wbić specjalnie na Lunara na wersję 1.12, żeby tu wbić, bo to jest od 1.9 i PvP tak samo. No i jeśli zostawicie pod tym odcinkiem 2000 łapek, to zrobię w następnym konkurs na Labymoda, bo pod poprzednim odcinkiem się nie udało wbić, więc ponawiamy. No i co? Jak coś nie będę robił Godbridge'a, bo tu cofa bloki. I mam lagi, okej. Dobra. I jak grałem przed odcinkiem, spotkałem gościa, co ma makro i dużo ludzi pisało S, więc nie, niemiłe community. Nie powiedziałbym, że jakieś za miłe jest. Ajajaj, i cofa bloki z drag clicka albo double clicka, więc no, a makra to jakoś nie cofa, więc no nie powiedziałbym, że to jest za dobry serwer. Jak widzicie, ten gościu no też nie był za dobry. Może ma jakiegoś tam aima, ale no nie jest zbyt dobry. Ale mnie zabił, bo umie się bić na 1.9, <laughs> a ja się nie umiem. Aha, spadłeś sobie, no spoko. Mi tam nie przeszkadza. Czyli niebieskie już nie ma i teraz już jestem przygotowany <laughs> i będę ich bił lepiej. Mimo tego PvP strasznego, którego się bardzo boję. Ajdź. Ciekawe, jakby na Bedwarsach można było rozwalać mapę, to by było śmieszne. Tak jak na Skywarsach, na serwerach niektórych. No w sumie na większości można rozwalać mapę. Ciekawe, jakby to było na Bedwarsach. Ludzie by kupowali tego <laughs> kilofy i by sobie ten... Kto mnie to atakuje? Dobra, pyk. Nie masz beda. Pyk. Serio. Super, ultra, hiper, hiper lag. No tutaj wszyscy są zwariowani, tak. Tak. Ale źle zwariowani. Bo no, gracze są źli. Dobra, idziemy na Antka. Antuś, Antuś, gdzie jesteś? <laughs> Na Antka idziemy. Antek, ja mam lagi, Antek nie ma lagów. A i tak wygram. Chyba że Antuś ma diaksy. I zrobił opsa. Ma kloca na pewno. To wielce... Nie, niemożliwe, bo nie zbudował się na środek. Jakby się zbudował, to by było możliwe, że zrobi tego opsa.
Dobra, Antuś, niszczymy ci beda. Ale klocek. Antuś. Antuś ma tego, dobra, GG, widzimy się na drugiej arence. Dobra, więc jesteśmy na arenie i co? Będziemy zaraz sobie szli na kogoś. Dobra, spróbujemy przynajmniej takim szybkim bridge'em się podbudować. Jak najszybciej. Dobra. Szybko tu nawet itemki lecą z tego generatora. Łóżko sobie obudujemy. Dobra, i bridge'ujemy się już tutaj do tego gościa. Dobra, on sobie spadł. Pewnie się mnie nie spodziewa tak szybko. No, nie spodziewał się na bank mnie tak szybko. Nie dostał HP, nie dostał, ja go nie zabiję. Nie zabiję, nie dostał go HP najpierw. Aha, i cofa. O. Nie ma go? O. Dobra, nie ma go. Dobra. I to zbierzemy sobie itemki. O, stać mnie na ten. Pyk. Ciekawe, czy by walło fireballem, jakbym otworzył, trzymając go w ręku. Zastanawia mnie to bardzo i kusi, ale nie chcę go zmarnować. Dobra. Można tu jakoś tak bryzli robić. Czekajcie, spróbuję. Nie, cofło. To jednak nie. Dobra, ale łatwy był. Ale ma żółwia. Ale ja go zabiję raczej na 100%. Dobra. Dobra, okej. Pyk, idziemy do góry sobie. Czy ja mam zbroję, mam wszystko, mam mieczyk, dobra, elegancko. Rekinek, zdychasz. On już nie ma łóżka. Okej. To gdzie jesteś? Nie, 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 nie. Proszę mnie nie bić, proszę mnie nie bić. Nie, proszę mnie nie bić. Noż kurde.
Laga miałem. Takiego, że nie wiedziałem, gdzie jest tamten gracz. Nie wiem, gdzie jest rekinek. O, rekinek, czyli tam poszedł. Okej. Idziemy do niebieskiego. Do niebieskiego, tak. On ma łóżko, nie ma łóżka. Gdzie jest morski? Halo? Morski też gdzieś tutaj musi być. U morskiego jest na pewno morski. 100%. O, widzę. Widzę. Zapolujemy na zwierzynę. Zwierzyna się nic nie spodziewała. GG, dobra, to tyle. W sumie może nagram jeszcze jakiś odcinek. To tyle i co, siema, siema.